Siemka kochani, mam nadzieję, że jeszcze o mnie nie zapomnieliście przez te 3 tygodnie, które mnie nie było. No, powody były różne, ale w sumie głównie to nie miałam komputera, miałam egzaminy i chciałam odpocząć. Dzięki w ogóle za pozdro Lilisiczka. No i tak stwierdziłam, że skoro filmu nie było przez te 3 tygodnie, to jest prawie miesiąc, to może powchodzimy sobie na moje konta, wszystkie, a raczej nie wszystkie, tylko te, które są w opisie pod moimi filmami. No i sprawdzimy, co tam się na nich dzieje. Ogólnie nagrywam ten film drugi raz i no, znowu dzięki za pozdro. Więc może na samym początku sobie wejdziemy na Discorda. Jestem na moim serwerze, jest on prywatny i do niego ma dostęp tylko kilka osób. Jeżeli chcecie z tego bota MSP skorzystać, no to oczywiście jest na moim serwerze, możecie tam sobie wbić, link oczywiście będzie w opisie. No i pierwszym kontem, jakie sobie tutaj wyszukałam, jest moje stare główne konto, czyli zakennayo261. Ostatnio na to konto wchodziłam pod koniec grudnia. W sumie nic się tam nie dzieje, nie ma tam nic ciekawego, ale myślę, że możemy na nie wejść. Można zauważyć, że w sumie nadal na tym koncie mam luka z okresu Halloween. No ale dobra, co tutaj się dzieje? No w sumie nic. Jedynie co tutaj się zmieniło, to chyba liczba moich starcoinsów oraz diamentów. Wszystkie moje diamenty wydałam na swoje teraz główne konto, a ze starcoinsami nie wiem, co ja zrobiłam. Chyba pokupowałam spódniczki czy coś takiego. W każdym razie konto zostało założone w styczniu 2016 roku, no i ma już tam swoje lata, swoje przeżycia. W sumie tutaj tak nie za bardzo coś się dzieje. Zinka, nagrasz odcinek z Among Us? Nie, nie nagram, ponieważ nie gram w tą grę. Tutaj mam moje jakieś zdjęcia, super. Tu jakieś seki. No, wyświetleń jakoś specjalnie dużo nie mają, chociaż te starsze mają więcej, bo robiłam lepsze filmy wtedy. Tutaj jakieś artbooki, ale to już chyba wiecie o tym. No i na tym koncie luków mam mega strasznie dużo, bo aż 580. Czy ja w ogóle mam jakieś prezenty? Nie mam prezentów. Bardzo dobrze, nie wysyłajcie tutaj nic, bo no ja nie gram na tym koncie. A no i jeszcze w sumie chciałam powiedzieć, że wcześniej nazwa tego konta miała nazwę po prostu zakennayo, bez żadnych cyferek, ale teraz ma cyferki, no bo oczywiście to konto zostało usunięte 3 razy i to nie przeze mnie, żebyście sobie nie pomyśleli, że usuwam jakieś własne konta. Następnym kontem, na które będziemy wchodzić, jest Wisienka. No i ostatnio wchodziłam na to konto 1 stycznia, więc przydałoby się na nie wejść. Na Wisience najbardziej aktywna byłam przez te pierwsze 2 tygodnie, kiedy to konto założyłam, a dokładniej założyłam je w sierpniu w 2020 roku. Ogólnie mam tutaj dosyć dużą liczbę Star Coins, nawet nie wiem skąd, czy to przez te pozdra, czy to może z filmów, chociaż bardziej myślę, że to pozdra, bo mam filmy, ale one nie mają aż tak dużo wyświetleń. Chociaż tutaj jest 400, a 400 to jest dosyć sporo. No i w ogóle jeszcze taki tytuł. Nagrałam już kiedyś film o tym koncie, więc jeżeli jesteście tym zainteresowani, to możecie go sobie obejrzeć.
Link oczywiście będzie w opisie oraz w karcie. Następnym kontem jest moje konto męskie, na które ostatnio wchodziłam pod koniec grudnia. W sumie nie wiem, po co ja wam to mówię, kiedy ostatnio na nie wchodziłam, ale pomyślałam, że to będzie ciekawe. Ogólnie oglądałam takie anime Zenkyu no Terror i spodobała mi się jedna postać z tego anime, no i postanowiłam, że tak nazwę to swoje konto. Powstało one w październiku 2016 roku, no i na tym koncie mamy jakieś tam wpisy. Wyglądasz, jakby w ciebie piorun jebnął. Damlowit. Mam tutaj jedno zdjęcie, zielone tło, podpisane jako ignoruj. Ogólnie to zdjęcie było mi potrzebne tylko i wyłącznie do artbooków. Tu mam jakieś tam seczki, ale no nikt w sumie tego nie oglądał nigdy. Jeden artbook, no i kilka looków. Ten ostatni to jest w ogóle taka chotuwa. Ogólnie dosyć drastycznie zmieniłam to konto. Kolejne konto to Weroni, na które wchodziłam 18 grudnia. No i dzisiaj. To konto jest ogólnie jakimś hitem totalnym, bo ja to konto dostałam od NTLF w jakimś 2017 roku w wakacje. Konto to istnieje od kwietnia 2015, więc już 5 lat. I tutaj mam jakieś wpisy. Zinka, wróć na to konto, proszę. Nie, nie wrócę na to konto, bo mam swoje takie fajne, superowe, o mój Boże, moje zdjęcia. Jezus Maria. W ogóle tutaj też są zdjęcia Natalii, ale no. Filmów nie ma żadnych. Artbooków nie ma żadnych, a looki są tylko 4. Nie wiem, czy ja je usuwałam, czy one same się usunęły, ale miałam wcześniej filmy i pewnie miałam też artbooki, ale tego nie ma. A dlaczego? Bo oczywiście musiałam dostać blokadę od kogoś. Bana na stałe, bo dzieciom się zachciało bawić w banowanie osób. No i przez tą sytuację patrzcie, co się dzieje z moim profilem. W ogóle nie mogę się ani przebrać, ani zmienić twarzy. Przydałoby się w końcu napisać do MSP. No i tutaj też napisałam taki status, że to konto nie ma bana, tylko MSP coś popsuło. I chyba inni też nie mogą mnie zaprosić, bo mają takie szare, ale nie jestem do końca pewna. Następnym kontem jest kwas deoksyrybonukleinowy, czyli moje konto do unikatów. No i w sumie nie wchodzę na nie zbyt często, bo nie mam po co, ale myślę, że możemy sobie wejść. 13 stycznia sprawdzałam sobie tutaj datę, no i kilka dni po tym weszłam na to konto, ale przed tym mamy tutaj datę 9 stycznia. Myślę, że to konto po prostu sobie wyszukam, bo nie chce mi się już przelogowywać. Konto założyłam w lipcu 2019, no i tutaj mam jakieś tam wpisy, zdjęć nie mam, filmów nie mam, artbooków nie mam, no i mam też zaledwie kilka looków. Na tym koncie w sumie trzymam tylko unikaty i w sumie głównie jest po to, żeby je sprzedawać albo nie wiem, ewentualnie się z kimś wymienić, chociaż się nie wymieniam. No i po prostu staram się każdy unikat, jaki dostanę, przesyłać na jedno konto, żebym nie miała takiego syfu. Następnym kontem jest konto Zinfkomin i jest to kolejne konto, które jest dla mnie w sumie dosyć bardzo przydatne, bo trzymam tam głównie kolekcje, czyli inki, piksele, dripy i teraz ta nowa kolekcja Geometric. Ostatnio na nie wchodziłam 10 stycznia, ale na to konto wchodzę jeszcze rzadziej niż na kwas. Mamy w sumie tutaj w Nike'ach. Wszystkie konta mam w sumie w Nike'ach. Stworzyłam je w lipcu 2020 roku. No i tutaj Nieźle się dzieje. Jestem debilką i oszustką, dobrze wiedzieć. Ogólnie ja nic z tym nie zrobię, bo mi się nie chce. Rób se ten filmik, aha. Tylko czemu mam robić filmik o jakiejś randomowej osobie, której w ogóle nie znam? I będę nazywać ludzi randomami, bo dla mnie są randomami. Wow. Czyli ty, koleżanko, również. Zdjęć nie mam na tym koncie, filmów również, artbooków też, no i oczywiście nawet looków. To jest konto tylko i wyłącznie do dripów i innych takich. Następne konto również jest jakimś kontem tego typu jak te wyżej i ma nazwę Ultrax. Ostatnio wchodziłam na nie 3 stycznia. Konto istnieje od maja 2020, no i w sumie ja również tutaj nic za bardzo nie mam. I to konto służy tylko i wyłącznie do trzymania unikatów z programu, chociaż nie mam na tym koncie tylko unikatów z programu. Mam strój Pixie Star i mogę się za nią na przykład przebrać. Mam jeszcze takie fajne jedne włosy. Włosy moda. No i kolejne konto już jest na serwerze amerykańskim i wchodziłam na nie ostatnio w listopadzie. No mam tutaj trochę taki niski poziom i założyłam to konto w sierpniu 2017 roku. Wow, tutaj mam nawet jakieś wpisy od Polaków. Ogólnie w sumie na tym koncie też za bardzo nic nie ma, poza kilkoma lookami. Ogólnie gdzieś tak w 2016-2017 zakładałam te konta na innych krajach i w sumie potrzebne mi to było tylko do partów i to w sumie tyle. Po prostu chciałam też używać Moviestarek innych edytorów i w sumie dlatego zakładałam konta na innych serwerach. Kolejne konto na moim Discordzie jest z serwera brytyjskiego i ostatnio logowałam się na nie 21 grudnia. Jest to chyba drugie konto, które założyłam w ogóle na jakimkolwiek innym serwerze poza polskim. No i zostało założone w marcu w 2016 roku. Ja tutaj mam w ogóle jakieś Nike. Mam jakieś tam wpisy, ale nie jest w sumie tego jakoś za dużo. O mój Boże, i moje zdjęcia są. Jezu, to zdjęcie jest takie stare. O mój Boże. Nie chciałam tego zobaczyć. Artbooków nie mam. No i mam kilka looków. Ostatni look zrobiłam w 2016 roku. Miałam w ogóle kompletnie inny styl niż mam teraz obecnie na tym koncie. Tutaj w ogóle jeszcze ludzie wchodzą, o Boże. Następne konto znajduje się we Francji. No i wchodziłam na nie po raz ostatni w lipcu. Boże, to było pół roku temu. W ogóle nie wiem, dlaczego wybrałam sobie akurat taką nazwę, ale chyba mi się po prostu podobała. Konto założyłam na Marsie. Okej. Nie no, tu piszę, że to jest marzec 2017. I również mam tutaj jakieś Nike. Ogólnie konta na tych zagranicznych serwerach zakładałam tylko po to, żeby mieć screeny. Oh my god, Anaconda! Jezu, Bianka! Kto to był? Nie pamiętam, kto to był. Nie wiem, czy to nie był Landry. Bardzo możliwe, ale w sumie to już nie pamiętam. Zdjęć na szczęście tutaj żadnych nie ma. Filmów też nie ma, artbooków również, ale za to jest kilka looków. Tutaj miałam taką solarę w 2019 roku, a 2 lata wcześniej byłam jakaś taka cała biała, nie wiem. Następne konto jest założone na serwerze tureckim i ja na to konto wchodziłam ostatnio prawie rok temu.
Ogólnie ja kompletnie nie pamiętam hasła do tego konta. Konto założyłam wtedy, kiedy mniej więcej ostatnio się na nie logowałam, czyli w lutym 2020 roku. No i w sumie tutaj już tak kompletnie nic nie ma. No może poza tym jednym lookiem. Ogólnie tam w statusie miałam napisane, że jestem chłopakiem, o mój Boże. Wtedy, kiedy zakładało się konto na MSP2 i chciało się zalogować do gry na MSP1, to nie można było wybrać płci, tylko ona od razu była jakby przypisana i ja o tym kompletnie nie pomyślałam. A stworzyłam konto na MSP2 na tureckim serwerze, bo wtedy jeszcze nie było polskiego serwera. No i w sumie kupiłam tutaj VIP-a, ale nic tutaj więcej nie zrobiłam. Kolejne konto z bardzo oryginalną nazwą, bo dwuliterową. No i ostatnio wchodziłam na nie 5 listopada, czyli prawie 3 miesiące temu. Ogólnie dużo osób z Polski założyło konto na tym serwerze tylko dlatego, że Aneta nagrała taki film, ale ze mną tak nie było, bo to konto założyłam już w sierpniu w 2017 roku i sporo osób pytało się mnie, jak zrobiłam taką nazwę, w sensie, że mam dwa znaki, a odpowiedź jest naprawdę banalnie prosta. Po prostu gdy zakładałam to konto, to wpisałam pierwsze dwie literki i no nie wiem, tak sobie pomyślałam, że może będzie wolne i uwaga, było. Więc ta nazwa była po prostu wolna, ja w sumie nic nie musiałam robić i ja sama zakładałam to konto, a nie zhakowałam jakieś, nie wiem, jakiegoś innego człowieka, który to konto stworzył. Ja je zrobiłam. Tutaj jest w ogóle nieco inna sytuacja z aktywnością niż na pozostałych serwerach, bo te wszystkie rzeczy, które tutaj mam, ja je pisałam 3 miesiące temu i więcej niż 3 miesiące temu, więc tutaj naprawdę można zobaczyć wszystkie statusy, wszystkie filmy, wszystkie looki, wszystkie artbooki, jakie w ogóle zrobiłam na MSP. W sumie nie ma tutaj wszystkiego, bo ja wcześniej już pisałam jakieś tam statusy, a to wszystko jest chyba jakoś tak od wakacji. Jakieś wpisy mam. Zinka, grasz w to jeszcze? No, w MSP gram, ale nie na tym serwerze. Zdjęcie mam jedno i ono było w top, więc no fajnie nawet. Mam tutaj jakieś seki, ale w sumie to nie jest zbyt ciekawe. Artbooków mam 0, a looków też zrobiłam w sumie dosyć mało, bo 7. No i pozostało nam jeszcze jedno ostatnie konto i będzie to konto na serwerze niemieckim. Ostatnio na nie wchodziłam też jakieś 3 miesiące temu, no i w końcu będę mogła sobie na nie wejść, no bo po to nagrywam ten odcinek. Ogólnie nazwa tego konta jest napisana z błędem. Tutaj powinno być jedno L, a nie dwa, no ale już trudno. W ogóle na tym koncie mam aż 20 poziom. No po prostu sobie grałam, a konto założyłam w marcu 2017. Co się w ogóle w tym moim pokoju dzieje? O Jezu, ja mam 10 tych smoków. Boże święty, nie wiem po co. Na tym koncie już byłam w sumie bardziej aktywna. Miałam sporo tych wpisów chyba. Nie, no jednak nie jest ich aż tyle. Tutaj mi w ogóle ktoś napisał miłego weekendu, a ja nawet nie pamiętam, kim jest ta osoba, albo w ogóle jej nie znam. Tu również jest jedno moje zdjęcie, które w sumie nie jest aż takie stare. No i tu też jakieś tam seki robiłam. Artbooki też jakieś były, ale to głównie były do partów. A looków, moi drodzy, zrobiłam prawie 50. Miałam w ogóle różny styl, ten styl się zmieniał. Nie wiem, może w ogóle wrócę na to konto, zobaczymy. Chciałam jeszcze zobaczyć moje prywatne artbooki. No i tutaj jest dużo tych artbooków, albo w sumie może nie tak dużo. No i cóż, przejrzeliśmy sobie moje wszystkie konta, które są napisane w moim opisie pod każdym filmem. Mam nadzieję, że pod każdym. No i co tu więcej mówić? Ja w sumie na te konta w większości nie wchodzę, ale może się tam zdarzyć niekiedy jakaś okazja, że sobie raz na ruski rok wejdę. I no, to byłby już koniec, więc oki to pa! Muszę zmienić to pożegnanie.